Idziesz zafarbować włosy na jaki kolor?
No niebieski, jasny. Ale troszkę.
Ale przecież będziesz mamą.
E, tak, ale to jest zmywalna farba.
Dobra, jak chcesz malować włosy na niebieski?
No tak, nie bój się, tylko końcówki.
Aha. A myślałam, że całe włosy. Bo już tam jest taki pan, że tylko... Naprawdę, i chcesz zmienić fryzurę, czy nie?
Mm.
Proszę nie mów, że nie. Twoja fryzura jest taka ładna.
No tak.
Naprawdę? Ale dziś... Okej, ale to po szkole. Dobra, pa!
Pa!
Dobra, teraz muszę się śpieszyć.
Besties.
Besties. Dobra, teraz nie mam czasu.
Bip.
Dzisiaj i tak jest tylko zakończenie szkoły, więc muszę się ubrać w mój mundurek. Okej. Okay. Um, nie wiem, że jestem spóźniona, to jeszcze muszę jakoś ładnie uczesać włosy. Dobra, no to chyba jestem okej. Dobra, idziemy. Ludzie, jeśli chcecie obejrzeć drugi, ostatni odcinek, to zostawcie pięć tysięcy łapek w górę. Pa, pa!